Siemaneczko, z tej strony Siwy i witam w kolejnym filmie z G T A pięć na moim kanale, a dzisiaj sprawdzamy mity i prawdopodobnie jest to ostatni odcinek właśnie ze sprawdzania mitów w G T A pięć, chyba że, chyba że zostaniecie do końca i obejrzycie ten film uważnie, ponieważ tam dalej będę mówił co i jak, ale oczywiście zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, a także subskrypcji mojego kanału, a teraz już bez zbędnego przedłużania życzę wam miłego oglądania. Zadzwoń po straż pożarną, a jak straż przyjedzie, to jedź za nią na motorze i trąb, wtedy powinna cię oblać wodą. Jesteśmy już w grze i jestem ciekaw, czy rzeczywiście zostaniemy oblani wodą i po prostu będzie na nas ogromna kałuża wody, e, taka jak się znajduje e, pod nami, ale przed nami jest nasz motocykl, który oczywiście jest e, potrzebny do wykonania e, tego mitu, do sprawdzenia tego mitu właściwie, ale dobra, mamy już wszystko przygotowane, e, więc bez przedłużania e, zadzwońmy oczywiście e, po straż pożarną. Mamy numer alarmowy, więc dzwonimy, zjadę sobie tylko na ulicę, żeby wszystko się tutaj załadowało. Dobrze. Dobra, połączono, straż pożarna, cyk. I za chwilę powinni tutaj być. Słuchawek nie mam założonych, więc będziemy musieli być uważni, żeby po prostu nie przegapić ich, bo nie chcielibyśmy tego. I jeszcze w sumie jedna rzecz. Muszę wyłączyć sobie Never Wanted, żeby nam tutaj nic nie zaburzało, żeby na spokojnie mogli nas gonić, bądź się na nas triggerować. Chociaż nie wiem, czy straż pożarna na to działa. Raczej nie, ale wiecie, lepiej dmuchać na zimno i wszystko sprawdzać uważnie i dokładnie, ale dobra. Sprawdzajmy najpierw, gdzie jest straż, po którą dzwoniliśmy, bo jak na razie no nikogo nie widzę. Tylko jest pewien problem, ponieważ jeżdżę już kolejne kółko i ich tutaj nie ma. No dobra, dzwonimy w takim razie jeszcze raz. Dzwonimy, może przejedźmy w jakieś inne miejsce, bo ewidentnie tutaj nie chcieli do nas przyjechać. Super, jesteśmy z powrotem i dalej, proszę przyjechać. Stoję w miejscu, nie będę jeździł, żebyście mogli na spokojnie mnie zlokalizować. W końcu są, dobra, w takim razie ustawiamy się za nimi i będziemy trąbili, będziemy po prostu na hama trąbili cały czas za nimi i zobaczymy, czy rzeczywiście, no nie pchajcie nas, co tu się dzieje, w ogóle to jakaś strzelanina. Czy ja czekałem tak długo na straż pożarną? Pościg musiał mi to przerwać. Nie no, to jest pełowe miejsce, oni podjadą na miejsce zgłoszenia, spoko, tam się nic nie pali, to taki bejcik był, no żeby sprawdzić tego mita. Ale dobra, żebyśmy w nich nie wjechali, już prawie wjechałem. I trąbię cały czas, okej. Lufa się podniosła do góry, zresztą widzieliście to, ale nic oprócz tego. Czekajcie, możemy, możemy wjechać nawet obok nich. Ewidentnie się na nas triggerują. Patrzcie, co jest grane, pokazują na nas. Ej, ej, gościu, nie! Nie o taki rezultat nam chodziło. Co jest grane? Dobra, jadą. Jest dobrze, jest dobrze. My podjeżdżamy do nich.
I trąbimy, trąbimy. Bo co innego mogę robić? Okej, oni przejeżdżają. My trąbimy cały czas, na czerwonym jadą oczywiście. Jadą do pożaru, którego nie ma. Już dawno się spaliło wszystko. Dobra, niech oni odjadą. Niech oni odjadą, niech nie stoją, bo się będą na nas triggerowali wtedy. Okej, armatka jest podniesiona do góry. I zobaczcie, że oni jadą na czerwonym cały czas. Co jest grane? Hej, oni jadą i totalnie na nas nie zwracają uwagi. No są podtriggerowani pewnie. Co jest? Ej, teraz to mnie zaskoczyło. Oczywiście są znowu na nas wkurzeni, ale oblali nas wodą. No powiem wam, że tego się nie spodziewałem, a gram w G T A od premiery i jeszcze mnie zaskakuje, no ale mi nie pozostaje nic jak powiedzieć, że ten mit zostaje potwierdzony. W misji jak na szkoleniu, jak wyrwiesz ząb obcęgami panu K, to po misji będą one leżały z wyrwanym zębem na stole w salonie w mieszkaniu Floyda. Oczywiście mamy cutscenkę, pomijamy to i jesteśmy w etapie z panem K oraz Trevorem dentystą, który ma bardzo dużo sprzętu, jak widzicie, nie tylko dentystycznego, bo na przykład ma defibrylator, którym możemy uratować komuś życie. Na pewno pan K nie chce, żebyśmy ratowali mu życie. Pomijamy oczywiście cutscenkę i Trevor teraz zastanawia się, co by tu wybrać. Ja oczywiście wiem, co wybiorę, dlatego dalej mamy nasze obcęgi i za chwilę będzie wyrywanie ząbka. Oczywiście wszystko jest tutaj robione w sposób higieniczny, bezpieczny dla naszego pacjenta. Proszę YouTube, nie banuj tego filmu, bo nie ma co tutaj banować. Jak widzicie, ząbek już nie będzie bolał, bo już tego zęba nie ma. Odstawiliśmy już pana K na lotnisko, więc teraz jedziemy do kryjówki Trevora u Floyda i będziemy sprawdzali dalej naszego mita. I właśnie chciałem poruszyć sprawę mitów, a dokładniej końca tej serii, ponieważ jest to już dziesiąty odcinek z G T A pięć Sprawdzam mity i oczywiście tych mitów jest coraz to mniej, przynajmniej tych ciekawych i o których wiele osób nie wie, ale jeżeli macie takie mity, to możecie pisać i ja muszę się skupić na drodze, więc super Trevor, tutaj jeździsz. No ale oczywiście jest to koniec, ponieważ mitów jest coraz to mniej, no chyba że będą naprawdę ciekawe, na kolejny odcinek to jeszcze zobaczymy, może jakiś taki wyjątkowy, ale mam zamiennik, a dokładniej niedługo wychodzi trylogia, nowa edycja, dokładniej edycja definitywna i tam będzie G T A San Andreas, G T A Vice City oraz G T A trzy, więc tam możemy sprawdzać nasze mity. Jeżeli będziecie chcieli e, sprawdzanie mitów właśnie w tych grach, to koniecznie e, napiszcie w komentarzach i pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, to będzie więcej materiałów tego typu. Jesteśmy już z powrotem i teraz wlecimy na noclipie i miejmy nadzieję, że poziom pościgu nam nie zniknie. Na szczęście nie zniknął, więc dobra, szukamy. Tutaj nie ma żadnego stołu, więc chodzi pewnie o ten w salonie. Nie no, tu nie ma żadnych stołów, do łazienki nie wchodzę.
E, tutaj mamy szafkę, ale to nie jest ta szafka. E, na biurku nic nie ma. E, tutaj mamy wyspę, ale na tej wyspie e, także nic nadzwyczajnego nie ma. Nie no dobra, jest syf. Jest tutaj pełno rzeczy Trevora, ale nam chodzi o e, kombinerki bądź obcęgi, zwał jak zwał. E, I o ząb pana K. Dobra, tu mamy papierosy, już myślałem, że to są zęby, ale nie ma tego, więc y, zostaje nam ostatni stół i miejmy nadzieję, że na tym stoliku rzeczywiście będą. Rzeczywiście tutaj są obcęgi oraz ząb, jak widzicie. Jest tutaj bardzo duży ząb. Okej, odkryliśmy coś przez przypadek, jak widzicie. Normalnie wchodzimy w postacie, bo powinna się zacząć misja, ale ta misja się nie zaczęła. Okej, i za chwilę nas zabiją, ale nasz drugi mit również zostaje potwierdzony. Niestety, ale autora kolejnego mitu gdzieś zgubiłem, a dokładniej zgubiłem screena i jego komentarza, ale w skrócie powiem wam, że chodzi o automat z napojami, a dokładniej myślę, że wszyscy wiedzą o tym, że automaty mają skończoną ilość napoi, chyba dziesięć z tego co pamiętam, ale podobno jak przyjdziemy po opróżnieniu tego właśnie automatu naszym drugim protagonistą, to normalnie będziemy mogli kupić sobie napój, więc przekonajmy się. Dobra, bierzmy pierwszy napój z dziesięciu i oczywiście teraz przyspieszone tempo, żebyście nie musieli być zanudzani tym, jak Franklin sobie pije. No i dziesiąta puszeczka przed nami, więc miejmy nadzieję, że to jest ostatnia. Z tego co pamiętam, tylko dziesięć można się napić i miejmy nadzieję, że tak będzie, bo już chwilę stoję przy tym automacie, ale dobra, udało się. Automat z napojami jest pusty, więc oddalmy się od niego gdzieś, myślę, tyle. Nie, w sumie nie będziemy jakoś daleko się oddalali, tylko żebyśmy po prostu zniknęli z pola widzenia naszego kolejnego protagonisty, czyli Trevora, który już czeka i jest spragniony. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie, dlatego teraz w komentarzach możecie napisać, jak myślicie, czy ten mit będzie potwierdzony, czy jednak będzie obalony. Dobra, Franklin tam jest, puszki zniknęły, a my? Ej, nie możemy w ogóle skorzystać z tego automatu. Ej, nie możemy skorzystać z tego automatu. Nie wiem, czy coś mi się nie zbagowało, ale nie, no tu możemy normalnie z niego korzystać i Rockstar to ewidentnie przewidział. Autor tego mita pisał nieprawdę, bądź po prostu Rockstar to już spatchował, więc ten mit zostaje obalony. Póki co, to by było wszystko z tego odcinka, więc mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapeczek w górę. Pamiętajcie także o subskrypcji mojego kanału. Zapraszam was na inne filmy na moim kanale. A jak na razie ja się z wami żegnam. Cześć!